Yo, witajcie bardzo serdecznie, witam was w kolejnym odcinku, zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R Zew Prypeci. Okej, dobra, powiem wam niestety taką przykrą rzecz, że no niestety nie zasejwała mi się gra i musiałem przejść ten pewny etap i musiałem dojść jeszcze raz tutaj, więc no nie dziwcie się, jak zaczynam skądś indziej niż ten. Ale tak, co my tu mamy za teraz questy jakieś? Możemy udać się tu i tutaj. Udajmy się do Ogończy 1. Okej. I potem udamy się do Ogończy 2. Wykonamy jeszcze parę jakichś questów. I myślę, że udamy się do Prypiati, czyli do Prypeci. Ale nie wiem, może jeszcze... <clears throat> Wybaczcie mi, zjadłem przed chwilą obiad, więc może mi się troszeczkę odbijać. Tak, i myślę, że wykonamy jeszcze parę jakichś zadań tutaj. Więc okej. No, więc tak jak mówiłem, ten etap musiałem przejść jeszcze raz. Ogończa 1. Zbadaj miejsce katastrofy. No dobra. Tylko czy dobrze idę? No, iść na pewno dobrze idę. Ale czy jest tutaj kto? No dobra. Sprawdźmy tutaj. Pewnie jakiś mutant będzie. Pozorny, zawsze ubezpieczony, więc wolę rzucić tam granat. No okej. Wiedziałem. Coś tak czułem, że tu będzie. Pięknie. I tak się w tych dzisiejszych czasach strzela. Apteczka. Weź ten pistolet sobie wsadź w dupę. O, dwie apteczki, świetnie. O, patrzcie, co robią. Rąbani. Nie przeszkadzajmy im. Tererere. O, ty miałeś szutka. Shotguna. To dobrze. Amunicja będzie. Rozładuj. Wyrzuć. Dobra, dobra. Dobra, mam nadzieję, że żadnego innego bagażu nie wziąłem. Bandaże, bandaże się przydadzą. To właśnie mi się podoba, że w tym Stalkerze bandaże nie leczą całkowicie. Tak jak było, że na przykład było Cień Czarnobyla, że używał się bandaży i przywracało troszeczkę zdrowia.
No, okej. Jesteśmy troszeczkę napromieniowani, ale to nic. To nic. Już. Czekajcie chwilę, zobaczę, jak się nagrywa i zaraz do was wrócę. No dobra, jestem z powrotem. No nagrywa się zarąbiście. O nie. O cholera jasna. Czekajcie, czy tu będzie... To zadziałają te śrubki na to? Czy nie bardzo? Okej, one są. No nie wiem, nie wiem, nie powiem wam. Okej. Dobra. Pierwsza mina zaliczona. Druga. Cholera jasna. Tak, tutaj troszeczkę apteczek stracę. Tak jak mówiłem. A niech to. Szlag by to trafił. No dobra, wiecie co, ja do was wrócę, jak będę przy tym helikopterze. No dobra, jestem z powrotem. Udało mi się przejść to pole minowe. Trafiłem na dwie czy trzy miny. Wystarczyło, żebym poszedł wokół, znaczy przy tych tabliczkach. Czy tak tutaj, tutaj. No i tylko na, mówię, trzy, dwie miny, ale zbadajmy ten helikopter.
Два тела. Похоже, погибли при касании. Ничего ценного, все вынесли. Информация с бортового компьютера удалена.
Fajnie wygląda te zjawisko takie pogodowe.
Но черный ящик уцелел.
Takie te pioruny z oddali.
Думаю, нормальный техник сможет вытащить из него информацию.
Bardzo fajnie. W Stalkerze mi się to podoba. Dobra, mamy czarną skrzynkę. I teraz co my... O, fuck, muszę... Mam rozdupczon... Holy fuck! A dobra. Miny załatwią sprawę. Dobra. Część ucieka. Ale znając życie, ja się wpieprzę w jakąś jeszcze minę. Więc zapiszemy. A czekajcie, ja pójdę tutaj przebadać troszeczkę okolice. Damy radę gdzieś w ogóle wejść? Tutaj jest coś, nic. Nothing. Tutaj też nic nie ma. A czy będę mógł wejść tutaj? Czy nie bardzo? Joho, o! Ta no, gaśnica. Okej, dobra. Ruszajmy.
Dobra. Dobra, udało się. Nie wpadłem w żadną minę, ale coś do mnie napieprza. No, wy sobie jaja ze mnie robicie? Fuck. Skąd tu te zombiaki? Jeden. I dwa, dobra. God damn it. Leżeć. Dobra. Co ty masz fajnego? To sprzedamy, to wezmę, to się przyda. Mamy tak, czarną skrzynkę. Czy ja słyszałem dzika? Holy fuck. Spadam stąd. Dobra. Muszę dać technikowi, czyli to chyba będzie azot. Odblokuje nam, znaczy no, odszyfruje nam tą czarną skrzynkę. No i później udamy się jeszcze do tego, no jak to się nazywa, do następnej. Wait a second, wiem, gdzie są następne narzędzia. What is it? Co tam jest? Szczurki zajebały stalkera. Dobra, idziemy, idziemy tam. Poszczelamy, poszczelamy. Giń, sukinsynu! Jakiś kurwa jebany szczurek mnie gonił. Jebany skurwysyn. Dobra, dobra, dobra. Ale... Dwóch zajebały. Uuu, uuu. O, jakaś gruba impreza była. Dobra, biorę to. Kurczę, żebym miał na... Po ciul ja wziąłem ten... Dobra, to sprzedam, to się przyda, to też. Czyli tak, muszę teraz naprawić swój kombinezon. A, miałem iść po te narzędzia. Da, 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 da. Okej, dobra, spoko. Tylko gdzie tu jest wejście? Aha, już chyba wiem, chyba górą jest wejście. Okej, dobra, gdzie ten pociąg jest? Tu jesteś. No dobra, uwaga. Alright. To jest jedna jebitna anomalia. Przeskocz i trzeba... Tak, narzędzia są w tym miejscu, o, tutaj gdzieś. Tylko że nie ma wejścia, czyli musimy udać się Tutaj. Alright. Czekamy na moment odpowiedni. To minie tak tutaj. Okej. Wchodzimy. Szybko, szybko, szybko. Wraca, wraca. Kurwa. Oh shit. Jebnie nas czy nie? Nie, dobra. Te narzędzia tu są. Okej, spadamy. A! Dobra. Udało się. Jestem przeciążony. Ale łyknę sobie tego dziada, no. Totka Sokołowa, stara chatka. Programy zmian warte go. Nie je. No dobra. Zapiszę i idziemy dalej. Zmęczenie nie pozwala mi iść dalej. Zapomniałem łyknąć Herkulesa. Tak. I mamy jeszcze Stalkera. To użyjemy. Ok, jest 18:10 w grze. Czyli przydałoby się przespać, bo za niedługo chyba będzie emisja. O, tak, możemy dłużej sprintować. To dobrze. No jak zwykle musimy złapać lag. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Ale to się gra wczytuje, więc... Znaczy mapa się wczytuje, więc... Nie mam co panikować. Okej, schowajmy broń. No tu jest chyba bezpiecznie. Dobra, stacja Janów. Open the fucking door. Ale czekaj, najpierw pójdę do ciebie. Osobistym zakątku raju, chcę zasmakować rajskich rozkoszy. Daj mi amunicję do snajperki. Nie ma! To skurczysyn, ale kupię sobie troszeczkę do shotguna. Myślę, żeby kupić też jakiś karabin maszynowy, ale to chyba zaraz. Dobra, czekajcie, sprzedam mu coś. To ci sprzedam. To. Dobra, i coś jeszcze chcesz? 4 granaty to się przyda. Ale tak, troszeczkę ci kozaków sprzedam. W sumie mogę ci wszystkim, bo mam tak dużo leków na przeciwpromiennych to... Okej, dobra. Goodbye, my friend. Kaj, ty jesteś Azo.
А, привет.
A ty to kto?
Не, ну это...
O, ten się najebał. Wspomniałeś o materiałach. Przyniosłem ci narzędzia. Te podstawowe? Dobra. Wspomniałeś o materiałach.
Dobra, to zdobędziemy. I co to jest śpiąca królewna. <laughs> Wieloletni pijaczyna z doświadczeniem. Dobra, naprawa i modyfikacja. Naprawimy kombinezon. 3000! God damn it. Naprawa. A, to są te podstawowe chyba były narzędzia. Naprawmy sobie shotguna. Snajperkę mogę też sobie naprawię. Okej, dobra. Poubierajmy się. Tu to, tutaj to, i tutaj to, i tutaj to. Dobra. PDA. Dobra, czekajcie, co ja to muszę przynieść sprzęt radiowy. Gdzie tu mogę się kimnąć? Bardzo mi się to przydało. To jest kolejne wyjście.
Чего расскажешь?
Sobie mam tą sprawę, wiesz coś na temat zbitych. Handel. Co masz na handlu? Jakieś gówno, dobra. Gdzie ja się mogę zdrzemnąć? Uuu. A ja nie mogę wziąć. Kim ty jesteś? Powiedz o powinności. Dobra, nieważne.
Время дорого.
Dobra.
Рассказывай.
Gdzie tu mogę się przespać?
Ты по какому делу?
To chyba będzie tutaj, na dole.
Я, значит, там с горки два свободных.
Na dole? Na dole, tutaj, tutaj, tutaj.
Здоров!
Dobra, też to zrobię. Dobra, proszę, gdzieś tu się przespać. Gdzieś tutaj tylko. O, to jest moja skrzyneczka. O, o! Dziękuję. Ślicznie panu dziękuję. Prześpimy się do 9:00. Może jakaś misja przejdzie? Dokładnie. Na Skadowsku. Okej, dobra, wrócę tylko do Azota po tą skrzynkę. Wait a minute. No dobra, jestem. Wybaczcie mi, koleżanka pukała do drzwi się spytać chciała, o której jest święcenie jajek i tych innych różnych dziadostw. Ale okej, dobra. Wpierdzieliśmy konserwę, to idziemy teraz do Azota.
Masz dla mnie? Ile ci jestem winien? 3000. Dobra, trzymaj. Rozumiecie coś z tego? Bo ja troszeczkę nie bardzo. <laughs> Nie, jeszcze raz przepraszam za to, ale złą opcję wybrałem podczas instalacji. No niestety zjebałem. Ha, nie mam pojęcia, na co ci to nagranie, ale z taką ceną oby było użyteczne. Zobaczymy. Droga do... Porozmawiaj z przewodnikiem. O, już możemy się udać do tego. Dobra, ale to się zajmiemy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to do zobaczenia niebawem już w jakichś kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, bye bye.